Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z bossa. Kolejny widzowie boss w tym tygodniu jest Brunarius. To jest Brunarius? Nie, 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 to jest ten, zapomniałem, jak się nazywa ten boss. <laughs> Dawno nie było tego bossa i zagramy sobie Benjaminem chyba. Może Gerardo? Nie, Benjaminem sobie będziemy grać. I tak, takie widzowie zasady mamy, dosyć łatwe będzie bossik, ale mamy, widzę, w ogóle żadnych magicznych jednostek nie mamy niestety. Ciekawe będzie. Powiem wam szczerze. Żadnej magicznej jednostki nie mamy w ogóle. Dobra, będziemy grać z Double Cash Mode'em standardowo. Będę sobie grał z Double Cash Mode'em standardowo. I tutaj, czy tutaj mam, tutaj, jak tutaj wyglądało Monkey Village, jak to można było postawić, to chyba w tą stronę. Ok, to damy sobie Benjamina w tym miejscu. I będziemy sobie farmić oczywiście. Jak mało jednostek mamy do postawienia. <laughs> I dajmy sobie darmową dart mapkę w tym miejscu też. W ogóle ja jeszcze przed startem odcinka zostawcie, ja chyba powiedziałem to już, ale powiem jeszcze raz, już się powtarzam. Zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu. Możecie zostawić też subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Także no. A dobra, inżyniera można używać, to dobrze. Niestety nie będzie można używać, no właśnie, nie będzie można używać pod Double to Gold niestety. Alchemika, bo nie mamy. To jest magiczna jednostka. Magicznych jednostek w ogóle nie mamy żadnych. Także ten boss będzie łatwy moim zdaniem. Także przyjemny bossik będzie. Ciekawe jakby ciekawy, czy na Eternum takie same zasady, czy jakoś inaczej będą. Jestem bardzo tego ciekawy. Powiem wam szczerze. Nie wiem, czy inżyniera nie dać bardziej, nie wiem, tutaj. Tutaj bym chyba bardziej dał inżyniera, tak się zastanawiam. W tym miejscu bym dał bardziej inżyniera. To będzie lepsze miejsce, bo tutaj to za daleko, można powiedzieć. Powiem wam szczerze, za daleko dosyć. I tak, farmimy dalej. Tutaj się zmieści farma, ok. Tam jak jest inżynier, to powinna się... Chyba w dobrym miejscu mam inżyniera, no raczej tak, no spokojnie. Dobra, kolejną widzowie farmę już mamy. W ogóle ostatnio widziałem komentarz, że ktoś się mnie pytał, co robi upgrade pod Farmera Pro. Po ten upgrade. Ten upgrade robi, że więcej kaski dostajecie. Więcej kaski, także to jest takie, wiecie, bardzo, to strasznie, ten upgrade jest strasznie OP, powiem wam szczerze, bardzo OP. Tam ja w ogóle odpisałem na ten komentarz, także no. Tu się nie zmieści niestety farma, bo tu jest Benjamin, no ale to tam trudno. Monkey Point będę chciał zrobić bardzo, bardzo duże. Tu się zmieści farma, okej. Dobrze.
Ja sobie w ogóle farmera postawię już w sumie, czemu by nie. Albo dobra, za chwilkę postawimy farmera, na spokojnie. I tak bardzo, no o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele fajniejsza mapa jak na tamtym bossie, co była, moim zdaniem. Się można tak fajnie wyfarmić, bardzo dobrze. Będzie problem, bo nie mamy sticky bomb. To czym pokonać bossa? I wydaje, że overdrive tym chyba bym pokonał. Zobaczymy, pierwszy tier. Też nie mamy snajpera, to powiem wam szczerze, że będzie dosyć ciekawe. Ale patrzcie, ile faremek już mam, <laughs> bardzo dużo. Nie wiem, strasznie dużo dałem faremek. Czekajcie, teraz dajmy sobie już farmera. Pierwszego farmera, którego będę chciał ulepszyć, to sobie ulepszę pod to oczywiście, bo bez tego to ani rusz. Sobie dajmy już też tego. Cyk. Nie wiem, on będzie miał te banany wysuwał. To będzie trochę upierdliwe, bo będzie to banany właśnie widzicie, cofają. Także no. Też będzie trzeba już pod Bruntrapa pójść. Dobra, już mamy widzowie Bruntrapa, super. Jakie będą lidy? Mamy tu, widzicie, amo. <laughs> Jakie to wkurzające jest, nie? No ten farmer jest naprawdę wkurzający. O Boże, ja muszę coś mieć na widzenie kamo. Czekajcie. Szybciutko to zrobimy po prostu. Kusznika postawię w tym miejscu. I ulepszamy, wiadomo, ulepszamy dalej farmę. Tutaj mamy, no, lidy zostały wchłonięte, także oczko. Że nie wiem, czy wchłonę tyle farmek na spokojnie. Zastanawiam się właśnie, czy wchłaniać w ogóle tyle farmek, czy raczej nie. Bo ja bym sobie tu jeszcze dał właśnie tego. Tego sobie damy jeszcze. Gerardo, znaczy te, no. Desperado, jaki Gerardo, Desperado. Ulepszamy dalej faremki. Za 8 rundek będzie bosik na spokojnie. Mi się wydaje, że tyle faremek mi wystarczy. I jak tam będzie w ogóle z mi... Nie no, na razie jest... Jak jeszcze powiększę, to będę dopiero będzie spoczko. I teraz tak, kolejnego farmera sobie damy. Tutaj mogę nawet dać. Bez różnicy, gdzie będzie, bo mi po prostu nie zabierał miejsca też.
Wiadomo, farmera. Zbieramy ten czwarty tier, już tutaj będziemy zbierać. Albo może jeszcze nie na czwarty tier, bo już będzie za chwilkę boss. Zastanawiam się, czy pójść widzowie łapczywie i sobie kupić ten po prostu. Pierwsza będzie niewrażliwość, no kurde, to będzie ciężkie. No chyba już rozumiem, dlaczego wyłączyli, bo no tamte niektóre małpki. <laughs> To będzie dosyć... Chyba Spy Factory po prostu zbić pierwszym, no. No najłatwiej, bo nic mi nie przychodzi do głowy, widzowie, powiem wam szczerze, naprawdę nic mi nie przychodzi do głowy. Dobra. I tu jeszcze, i co sobie damy tego, wiadomo. Drive'a i bym sobie, nie wiem, wzmocnił. Bo za chwilkę tylko sobie kupuję te. Akurat się udało kupić czwarty tier, także super. No i dajemy pyk. No znowu kupujemy kolejny. Sobie dam pod piąty tier, będę szedł, tak się zastanawiam, czy już tutaj iść pod piąty tier. Dobra, pyk. Pójdziemy pod tego, dobra, i dajemy tutaj to. A jest dobro, okej, nie będzie mnie... A. No na to zbierać, no. Mam biurowiec, dobra, okej. Paczko. Dało się pokonać, fajnie, super. To w ogóle Paragon do... Ja chyba postawię sobie chętnie Paragon bym postawił do Tack Shootera. Dawno w ogóle Paragonem do Tack Shootera w sumie chyba nie grałem. W ogóle wyłączmy sobie autostart teraz. Pyk. I teraz stawiam, widzicie, dużo tych... Stawiamy też to. I jak będzie... Wszystko się chyba będzie można wchłonąć, no. Także super, bardzo dobrze. Dobra, i ulepszamy sobie. Stawiłem kuszę, widzicie, nie? Też Paragonem do Spy Factory bym zagrał. Też dawno nie grałem, naprawdę bardzo dawno nie grałem z Paragonem do Spy Factory, ale jest strasznie drogi ten Paragon. <laughs> Ja się zastanowię, jakim Paragonem będę grał, jeszcze naprawdę nie wiem, powiem szczerze.
Bo będziemy teraz wchłaniać sobie, wiadomo. Faremki. To wchłaniamy. A już nie wszystko mi wchłonęło, szkoda. No trudno. Ale i tak dużo jest Monkey Police, także na spokojnie. Tak dużo. Tak, wiecie, dużo. Na spokojnie, dużo my. To będzie trzeba ustawić, poustawić farmy. No. To nie wiem, czy teraz się dużo zmieści, bo dlatego, że mamy ten... Nie, powinno się coś tam zmieścić. Tu się zmieści, bo farmerów niestety. Był lepszy. Jedziemy sobie pod... A, to jest dobra. Dam farmę pod... O, lepsza. Tyk. Tu trochę tak kiepsko coś, nie wiem, rozstawiłem. Muszę sobie o właśnie bardziej... O, dobra, teraz. Jeszcze zastanawiam się, czy wejdzie mi jeszcze jedno Monkey Village. Powinno wejść, super, tu wejdzie, fajnie. Mamy. Będzie jeszcze więcej, będziemy jeszcze więcej zarabiać. Tak, super. Bo teraz zbieramy, nie wiem, na piąty tier będziemy zbierać. Chyba tak. Się wydaje. Tak, chyba na piąty tier będzie, że pozbierać. No na pewno tak. Wydam też tego. Jeszcze nie będę ulepszał, ale powoli sobie już dam. Będę chciał sobie już piąty tier postawić. Najszybciej, dobra, super. Mamy piąty tier, fajnie. Dajemy overclocka, dajemy bota. Bota dajemy. Dajemy tak. I za chwilkę sobie będę overclockował. Piąty tier. Na spokojnie. Jeszcze mamy parę rundek do bossa. No nie dużo rundek, także trzeba teraz się zastanowić, czym tu... O, wiem, czym można zagrać. Dobra, to będzie drogi upgrade. Zobaczymy. To będzie drogo. Wyjdzie, ale trzeba będzie zagrać tym. Dawno nie grałem BSNL-em. Na bossa, naprawdę bardzo dawno. Dobra, to tak, polepszajmy sobie, wiadomo. Wydajmy tu. Jeszcze nas nie stać niestety, no trudno. Dobra, teraz nas stać, ok, spoczko. Sobie dajmy tego Megalodona, nie wiem czemu nie mogę tutaj dać, ok. Dobra, i on teraz będzie bił i sobie jeszcze postawię pod piąty tier szybciutko. Spoczko.
Powinno jakoś to pójść. Spokojnie, dobra, jest, idzie, spoczko. Spokojnie, idzie, idzie jakoś. Jakoś nam idzie. O, bo teraz jest niewrażliwość, no niestety, kurde, muszę szybko pójść pod tego overdrive'a. O, pod to. Dobra. Może nie przegram. O, i pod Desperado szybciutko, pod piąty tier. No bo widzicie, co się dzieje. Muszę szybko pokonać. Dobra, udało się. Okej, udało się jakimś cudem, nie wiem jakim, ale dobra. Sprzedajemy to, właśnie się zastanawiam, bo będę sprzedawał. Desperado pod piąty tier sobie zostawimy. A tu sprzedaję to, widzowie, bo chcę mieć golda dużo. Mam dużo golda, spoczko i Paragon będę chciał postawić w ogóle chyba w tym miejscu, będę chciał postawić Paragon. Ale jeszcze zanim to będę musiał zbić niewrażliwość na, wiadomo, na primary, tak dobrze, dobrze mówię. Także powoli sobie widzicie. A jeszcze w ogóle będę chciał chyba do inżyniera postawić Paragon. Mi się wydaje, że chyba będę chciał postawić raczej na spokojnie. Postawimy sobie Paragon do inżyniera. Chyba też. Zobaczę jeszcze, się zastanowię. Tak, teraz tak, jeszcze będę chciał, żeby tutaj mi dawało wiadomo. Nie wiem, gdzieś tutaj jeszcze też. A pod to właśnie, pod TT. I tak w ogóle zastanawiam, po co ja będę chciał. W ogóle muszę teraz poulepszać sobie. Teraz będzie który? Trzeci tier? Tak, teraz będzie trzeci tier, to dobrze, spoczko. Pod którym była farma? Dobra, pod H jest farma, okej, spoczko. Ja sobie postawię dużo farmek, bo będę chciał farmić właśnie. Trzeba dużo golda nafarmić. I pod to, nie pod ten upgrade, pod to ja to idę. Pod to. To. Cyk. Cyk. Spoczko. Super.
Dobra, to jestem z powrotem, chciałem sprawdzić sobie nagranie, czy wszystko jest dobrze, żebym nie musiał nagrywać drugi raz odcinka, nie? Także no. No nie wiem, czy będę stawiał sobie paragon do tego. Ja nie wiem do końca. To co ja sobie postawię w tym miejscu jednak Spy Factory do... Jednak do Spy Factory do Paragon będę... Postawimy sobie, wiecie co? Postawimy sobie chętnie. Paragon do Spy Factory sobie chętnie postawię. I sobie postawię jeszcze tutaj, wiadomo, kolejnego tego. <clears throat> Jak będę chciał oczywiście sobie zbić. Teraz tak. Stawiamy to. Ja w ogóle jeszcze nie będę stawiał Paragonu, bo dlatego, że w ogóle muszę sobie tutaj pomieścić dużo dart małpek, sobie będę chciał pomieścić właśnie. Cyk, cyk. Nie wiem, ile będę chciał. Chyba tyle będę chciał postawić jeszcze troszkę. Dobra. I będę stawiał, znaczy trochę sobie golda damy, nie będę wydał tego golda, nie opłaca się. Bo jak ja ulepszę w ulepszenia, no to wiecie. Albo może w ogóle bym nie dawał. No. To jest normalny boss, także na spokojnie. Dobra, i patrzcie, teraz dużo farmimy. I teraz tak, jeszcze z tego właśnie bym sobie postawił tego Smilodona, by bardzo, bardzo pomógł nam. Przyda się. <clears throat> Dobra. Mamy, super. Dajmy sobie go tutaj. Jeszcze bym sobie właśnie zrobił tak, żebym go maksował, nie? Maksymalnie było, to trochę jeszcze będzie trzeba. Ja nie wiem, czy będę miał tutaj zasięg. Będę miał zasięg. Nie ma, kurczę, niestety. Ja muszę, nie wiem, zrezygnować z jednej farmy, mowa na razie nie. To zbudujmy paragon, dodajmy sobie troszkę golda. Nie wiem, gdzieś tyle dodamy golda. I teraz będę miał miejsce, żeby postawić 55. Może być taki level, mi to nie przeszkadza. I teraz będę mógł postawić właśnie maksymalnie. Dobra, czekajcie. Teraz mamy maksimum, dobra, super. Superowo, jeszcze sobie Bruganera postawimy. Bruganer, dobra, super.
Szczerze nie wiem, czy Paragon do inżyniera będę stawiał. Chyba nie będę stawiał Paragonu do inżyniera. Chyba będę wolał Spy Factory, będę wolał. No postawimy sobie do Spy Factory. Także na spokojnie. Będziemy zbierać golda. Jeszcze by jeszcze jeden postawił Paragon do tego, ale nie wiem jaki. To wam powiem, naprawdę nie wiem. Zobaczymy się, jeszcze zastanowię. I już widzowie będzie bosik, także super. Dobra, mamy widzowie bosika. Zobaczymy, jak nam pójdzie, jestem ciekawy. Nie no, bardzo, bardzo bardzo spajki. Nie no, ale super. O, super nawet idzie, można powiedzieć. Nie no, nieźle nam, naprawdę bardzo nieźle nam idzie, fajnie. Ja nawet nie ma w zasięgu. O, teraz dopiero Paragonu i teraz będzie się działo. Dobra, super. Nie? Jeszcze będę... Dobra, teraz wyłączę sobie Double Cash Moda za chwilkę. Dobra, wyłączamy Double Cash Moda. I będę chciał jeszcze postawić jeden par... Nie wiem szczerze z ile paragonów militarnych jednostek. Nie wiem, ile będę chciał. Zastanawiam się. Dobrze chyba mówię, militarne jednostki, dobrze chyba mówię. Po co by tu pójść? Nie wiem po co. Chyba bym poszedł pod bumeranga. Bumerang by był dobry, bo on by dostał buffa by dał. O, i do bumeranga bym sobie dał w tym miejscu. Muszę zobaczyć, cyk. I tu będzie bumerang. Tutaj może by był bumerang. I polepszę sobie pod to, pod piąty tier, super. Dobra, tu kolejny, dobra. Bumerangi sobie postawimy teraz. Postawimy sobie paragon pod bumerang. Powinno nam to... Chyba 3 paragony nam chyba wystarczą, nie będę potrzebował chyba więcej, mi się wydaje. Takie mam wrażenie. Nie wiem, czy w ogóle co przebijają przebicia, pewnie nie. Dużo zabierze nam. Dobra, to wiecie co? Ja sobie po prostu dodam golda. Bo wolę, żeby Spy Factory miało więcej przebić, bo Spy Factory jest drogi i Spy Factory tak łatwo poziom paragonu to raczej tak łatwo to wbić to nie za bardzo.
Dobra, postawię sobie w sumie już paragon, nie? Dodajmy sobie tyle golda. Dołóżmy sobie. O, może być taki level, mi to tam nie przeszkadza. I sobie włączymy jeszcze autostart. Spokojnie, super. Jeszcze jeden paragon mógłbym sobie postawić w sumie, ale nie wiem, czy stawiać. I ty to do Ice Mapki zapostawiłbym chętnie, no. Ice Mapki, jak najbardziej. A może żeby troszkę przebić, powbijała w sumie, czemu by nie. Także żeby troszkę, wiecie. A właśnie, i teraz... O Boże, mógłbym... No trudno. Wiecie co? To sobie zamienimy po prostu. Dajmy sobie dużo tych. Ice mapka by było pod którym? A pod ty jest, okej. Dobra. Dużo mamy tych ice mapek, dobra. I teraz ulepszamy po prostu pod środek ulepszamy. To mi szkodzi tam. Super, mamy. A wydajmy sobie całego golda też. 51 level, bardzo dobry. No i teraz, widzowie, zostanie nam ostatni paragon do zbudowania, tak dobrze myślę? Czy ja już 4 paragony postawiłem? Nie, chyba jeszcze nie. O, to teraz będzie ostatni, okej, spoczko. I ten paragon byłby, nie wiem w którym miejscu, może tutaj? A niech będzie tutaj, w tym miejscu. Wiecie. Dobra, okej, dobra, to jeszcze jeden paragon będziemy stawiać oczywiście, na spokojnie. Tutaj, żeby dawał te w sumie. Teraz będziemy zbierać na ostatni paragon. Dużo przebić chyba będziemy. O, dużo przebić, no to także bardzo dobrze. Właśnie teraz muszę wymierzyć bardzo dobrze, żebym postawił, no, żebym tego dał z kilka, nie? Na razie już nie wraziłaś na te trzy paragony, niestety. Ja sobie w ogóle dam. Dużo, dużo Spike Stormu bym sobie dał też. Wiecie? Bardzo dużo.
Okej, już pokonany boss, nawet nie... Dobra, <laughs> super. Teraz tak, sprzedaję sobie dużo tych, bo będę się tutaj Spike Stormami sobie wiecie, zapełnić, nie? Pyk. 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 W ogóle śmieszne jest to, że tutaj można stawiać. Nawet jak tutaj jest woda, bo tu leci fala, <laughs> śmiesznie to wygląda. Ja to chyba nie wiem, czy tak powinno być, ale dobra, niech będzie. Więcej miejsca dla nas. Dobra, chyba tyle nam wystarczy tych. No, raczej nam wystarczy tyle, a resztę sobie wydam goldem po prostu. Dobra. Wiem, że może troszkę moja klawiatura trochę głośno słychać ją. No ale myślę, że wam to nie przeszkadza. W ogóle przeszkadza wam to? Napiszcie w komentarzach, czy wam to przeszkadzało w ogóle. Dobra, ulepszamy. W ogóle zapominam sobie tutaj dawać to zasięg, no, jeszcze więcej zarabiać. Dobra. No i zostało 7 runek do bossa na spokojnie. Teraz jeszcze położywam te Spike Stormy. Czemu by nie? Wow, ale będzie lagowało. Jeszcze troszkę sobie zarabiamy. Już, dobra, tego już chyba mogę sprzedać inżyniera. Nie chcę już tego inżyniera, nie potrzebuję. Sobie dam teraz to jeszcze, żeby mi jeszcze więcej przebić. Bardzo dużo to, strasznie dużo to szybko, strasznie szybko ten piąty tier z przebicia wbija, bardzo szybko. I rundkę przed bossem sobie usunę wszystkie farmy oczywiście. W tym miejscu mógłbym sobie jeszcze dać to na przykład piąty tier pod to. Jakieś jeszcze debuffy? No chyba nie zbytnio. Się wydaje. Dobra, sobie wyłączymy autostart, żeby mi bossa nie... Sobie damy jeszcze to po prostu, by troszkę przebić, powbijać. Dobra, ja już powoli sprzedaję farmę.
Dobra. O, nie chciałem sprzedać tego. No trudno, sprzedałem już. A postawię sobie jeszcze raz tego Desperado może, nie? Dajmy mu też. Oczywiście, bo Desperado jest fajny. Żeby nie, niech będzie mi overclockował Desperado może, niech będzie mi overclockowało. I dobra, jeszcze tu, dobra, i teraz budujemy Paragon. W tym miejscu będzie Paragon. No, nie udało się wydać całego golda, ale bardzo, bardzo niezły. Nie gadajcie, na Paragon też można, o kurczę, to można ustawiać. Tego to nie wiedziałem. Dodajmy sobie, żeby ustawiło mi tutaj może, żeby mi leciały te bajki. Dobra. Spoczko. No i powinno nam się raczej udać na spokojnie. Albo żeby troszkę bliżej, nie wiem, bossa, nie wiem, gdzie tu bym chciał. Tu bardziej, tu bardziej może. Nie no, nie ma szans w ogóle, że zamrożę bossowi czaszki, znaczy czaszki, bo za szybko, patrzcie, pokonuję, nie? Tego bossa, bardzo szybko. No i nam się, widzowie, już uda, także fajnie. Także fajnie, że nam się udało. No nie, no to nie był zbyt ciężki boss, ale ciekawy. Na elitarny będzie dosyć ciekawie. I będzie ciężko. Jedynie te balony. No zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczmy sobie w ogóle zasady. Takie same są chyba zasady. No takie same, tylko że więcej golda mamy. No nie wiem, czy to będzie trudne, zobaczymy. Także ja będę kończył odcinek. Do zobaczenia, do kolejnego odcinku bossa. Widzimy się, widzowie, jutro na elitarnym. Także do zobaczenia, papa, cześć, papa.